Cześć wszystkim! Słuchajcie, czy kiedykolwiek zatrzymaliście się na chwilę i zastanowiliście się, co tak naprawdę sprawia, że kobieta czuje się spełniona w związku? Co jest tym kluczem, który otwiera drzwi do jej szczęścia i zadowolenia u boku partnera? Może myślicie, że to proste, kwiaty, kolacja, trochę romantyzmu i gotowe. Ale czy na pewno wiecie, czego kobiety oczekują dzisiaj w świecie, który tak szybko się zmienia? Bo powiedzmy sobie szczerze, to co działało kiedyś niekoniecznie sprawdza się teraz. Czasy się zmieniają, a wraz z nimi ewoluują potrzeby. Pomyślcie o tym. pięćdziesiąt lat temu kobieta w związku mogła marzyć o stabilnym domu i kimś, kto zapewni jej dach nad głową. Dziś to już nie wystarczy. Kobiety mają własne kariery, ambicje, marzenia i to wszystko wpływa na to, czego szukają w relacjach. W tym materiale zanurzymy się głęboko w te potrzeby, te naturalne, zakorzenione w ewolucji, ale też te, które kształtuje współczesny świat. Porozmawiamy o tym, jak się zmieniały na przestrzeni dekad, co je napędza, włącznie z czymś takim jak hipergamia, i spróbujemy nawet zajrzeć w przyszłość. Brzmi ciekawie? No to ruszamy. Przygotujcie się na solidną dawkę wiedzy i refleksji. Dobra, zacznijmy od fundamentów, od tego, co tkwi w nas od zarania dziejów. Z ewolucyjnego punktu widzenia kobiety mają pewne instynkty, które kształtowały się przez tysiące lat. Jednym z nich jest coś, co nazywamy hipergamią. Brzmi jak termin z podręcznika psychologii albo science fiction? Spokojnie, rozłożymy to na części pierwsze. Hipergamia to tendencja kobiet do szukania partnerów, którzy mają wyższy status społeczny albo więcej zasobów, czy to materialnych, czy emocjonalnych. W prehistorycznych czasach, kiedy życie było walką o przetrwanie, to miało sens. Wyobraźcie sobie, jaskinia, dzikie zwierzęta za progiem, a kobieta z dzieckiem potrzebuje kogoś, kto zapewni jedzenie, schronienie i ochronę. Wybierała więc mężczyznę, który dawał jej i jej dzieciom największe szanse na przeżycie. To nie była kwestia kaprysu, to był instynkt. Ale co z tym dzisiaj? Czy hipergamia nadal działa? Owszem, tylko w nieco innej formie. Współczesna kobieta niekoniecznie szuka milionera z jachtem, choć nie oszukujmy się, to też się zdarza. Ale bardziej kogoś, kto daje jej poczucie bezpieczeństwa. I tu uwaga, to bezpieczeństwo nie musi być już tylko finansowe. Weźmy przykład. Kasia, trzydzieści dwa lata, ma dobrą pracę w marketingu, własne mieszkanie, samochód. Nie potrzebuje faceta, który będzie ją utrzymywał, ale chce kogoś, kto będzie jej opoką w trudnych chwilach.
Kto wysłucha, doradzi, pomoże się pozbierać po ciężkim dniu, to emocjonalne wsparcie staje się nowym wymiarem hipergamii. Do tego dochodzi jeszcze jedna kluczowa potrzeba – emocjonalna bliskość. Kobiety są zaprogramowane na budowanie więzi. To w nas od zawsze. Pomyślcie o tym. W dawnych społecznościach to kobiety trzymały grupy razem, dbały o relacje, wspierały się nawzajem. Dziś ta potrzeba przekłada się na związki. Chcą partnera, z którym mogą dzielić swoje myśli, lęki, marzenia, kogoś, kto nie tylko jest obok, ale naprawdę z nimi jest. No to teraz cofnijmy się w czasie. Wyobraźcie sobie lata pięćdziesiąte. Co widzicie? Facet w garniturze wraca z pracy, a w domu czeka żona z obiadem na stole i gromadką dzieci wokół. To był klasyczny obrazek tamtych czasów. Kobiety potrzebowały wtedy przede wszystkim stabilności, kogoś, kto zapewni im byt, bo same rzadko miały szansę na karierę czy niezależność. Ich rola była jasna: dom, rodzina, wsparcie męża. A teraz przeskoczmy do dwudziestego pierwszego wieku. Kobiety kończą uczelnie, w wielu krajach przewyższają mężczyzn pod względem wykształcenia, budują kariery, zarabiają własne pieniądze. I to totalnie zmienia ich oczekiwania wobec związku. Nie szukają już tylko żywiciela. Chcą partnera, który będzie ich równorzędnym, kimś, kto podzieli się obowiązkami w domu, kto będzie wspierał ich cele i marzenia. Na przykład Ania, dwadzieścia osiem lat, jest graficzką i pracuje zdalnie. Jej chłopak, Marek, też ma swoją pracę. Ale kiedy Ania ma deadline, to Marek robi zakupy i gotuje obiad. Dla niej to dowód, że są zespołem. pięćdziesiąt lat temu coś takiego byłoby nie do pomyślenia. Kobieta w domu, mężczyzna w pracy i koniec kropka. Dane to potwierdzają. Według badań Pew Research Center prawie połowa dorosłych w U S A mówi, że randkowanie stało się trudniejsze w ciągu ostatnich dziesięciu lat. Dlaczego? Bo oczekiwania się zmieniły. Nie wystarczy już być dobrym facetem z wypłatą. Trzeba być kimś, kto pasuje emocjonalnie, życiowo, wartościowo. To nowe wyzwanie, ale też szansa na głębsze relacje. No to przejdźmy do konkretów. Czego kobiety potrzebują w związkach dzisiaj? Przygotowałem dla was listę, która może was zaskoczyć, ale też da do myślenia. Rozbijmy to na kawałki, z przykładami, żebyście mogli to sobie wyobrazić. Kobiety chcą być wysłuchane i to nie byle jak. Chcą, żebyś pytał, jak się czują, co myślą i naprawdę słuchał, a nie tylko kiwał głową. Wyobraźcie sobie, twoja dziewczyna wraca z pracy, miała fatalny dzień, szef ją skrytykował, projekt się posypał, mówi o tym, a ty rzucasz, no, szkoda, przejdzie ci. Jak myślicie, co poczuje? Pewnie frustrację. A gdybyś powiedział, wow, to brzmi ciężko, opowiedz mi więcej, jak to przeżyłaś, to już zupełnie inna rozmowa. Pokazujesz, że ci zależy.
Kobiety wkładają masę energii w związek, w pracę, w życie i chcą, żeby to zauważyć. To nie muszą być fajerwerki. Czasem wystarczy proste: dzięki, że ogarnęłaś ten bałagan w kuchni, jesteś niesamowita, albo wow, ten raport, który napisałaś, to mistrzostwo, powinniśmy to uczcić? Małe gesty, a robią różnicę. Na przykład, twoja partnerka spędziła godziny na przygotowaniu kolacji dla znajomych. Powiedz jej, jak super to wyszło, poczuje się doceniona. Kobiety chcą być sobą, nie tylko twoją partnerką, ale pełną sobą. Jeśli twoja dziewczyna kocha fotografię, ale ostatnio nie miała na to czasu, zaproponuj. Hej, może w weekend pojedziemy gdzieś porobić zdjęcia? Dawno nie widziałem, jak się w tym zatracasz. To pokazuje, że szanujesz jej pasję i wspierasz jej rozwój, a nie tylko myślisz o sobie. To o dzieleniu się tym, co w sercu, marzeniami, lękami, wszystkim. Na przykład, twoja partnerka boi się, że nie dostanie awansu. Nie mów, daj spokój, będzie dobrze. Usiądź z nią, powiedz, rozumiem, że się martwisz. Też czasem się boję o swoją pracę. Pogadajmy o tym. To buduje zaufanie i bliskość. Nie chodzi tylko o seks, choć to ważne, ale o czułość, przytulanie, trzymanie za rękę, pokazanie, że są pożądane. Ale uwaga, to działa najlepiej, gdy jest emocjonalna baza. Bez niej fizyczność może być pusta. To fundament. Kobiety muszą wiedzieć, że mogą na tobie polegać, że nie znikniesz, nie zdradzisz, nie zawiedziesz. Wyobraź sobie, obiecałeś, że pomożesz jej w czymś ważnym i dotrzymujesz słowa. To buduje poczucie bezpieczeństwa. Życie bywa zbyt poważne, więc kobiety chcą, żeby w związku było miejsce na luz. Wspólne wypady, śmianie się, próbowanie nowych rzeczy, to trzyma relację świeżą. Na przykład zabierz ją na spontaniczny weekend w góry albo spróbujcie razem gotować coś szalonego. Pamiętajcie, każda kobieta jest inna. Jedna może cenić przygodę, inna spokój. Klucz to rozmowa. Pytajcie, słuchajcie, dostosujcie się. A co czeka nas w przyszłości? Myślę, że relacje będą coraz bardziej o równości. Kobiety będą oczekiwać, że podzielisz się obowiązkami, nie tylko kasą, ale i sprzątaniem, opieką nad dziećmi, wspieraniem ich karier. Technologia też zmienia zasady gry. Aplikacje randkowe, media społecznościowe to nowe możliwości, ale i nowe problemy.
Jak budować bliskość, kiedy połowa rozmów to wiadomości na WhatsAppie? Do tego dochodzi presja online. Wszyscy pokazują idealne życie, a ty musisz się w tym odnaleźć. Będzie też więcej uwagi na zdrowie psychiczne. Wyobraźcie sobie, kobieta szuka partnera, który rozumie, czym jest stres, depresja i nie boi się o tym rozmawiać. Albo ktoś, kto podziela jej troskę o świat. Zmiany klimatu, przyszłość planety. To mogą być nowe filtry w poszukiwaniu tego jedynego, ale to nie będzie spacer po parku. Kobiety często łączą karierę, rodzinę, pasję, a faceci czasem nie nadążają za tymi zmianami. Mogą być konflikty, ale i szansa na relacje, które są prawdziwym partnerstwem. Podsumujmy to wszystko. Potrzeby kobiet w związkach to fascynująca mieszanka. Trochę ewolucji, trochę współczesności, od bezpieczeństwa i stabilności przez komunikację, autonomię, porówność i wsparcie. To wszystko się zmienia i rośnie. Klucz do sukcesu? Bądźcie otwarci, słuchajcie, wspierajcie, rośnijcie razem. Niezależnie czy jesteście w związku, czy dopiero szukacie, pamiętajcie, to podróż, a jej jakość zależy od tego, jak dobrze się rozumiecie. Już niedługo startuje nasza strona, na której otworzymy zapisy na wydarzenie łączące integrację, edukację i dobrą zabawę. Przygotowaliśmy unikalne doświadczenia speed networkingu i speed datingu oraz spotkania offline, które umożliwią nawiązywanie autentycznych relacji na niespotykaną skalę. To jedyna taka propozycja w Polsce, gdzie możesz uczestniczyć w inspirujących warsztatach i jednocześnie spotykać ludzi twarzą w twarz. Dołącz do nas, aby wspólnie zmieniać świat, odkrywać nowe możliwości zarówno online, jak i offline oraz budować trwałe kontakty. Dziękuję, że byliście ze mną w tym materiale. Jeśli uznaliście go za wartościowy, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych treści. Koniecznie podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzu. Być może właśnie wasze refleksje pomogą komuś odnaleźć lepszą równowagę w świecie randkowania online. Powodzenia i do zobaczenia w następnym odcinku.